Cześć moi drodzy, dzień dobry. Krótki przegląd na temat tego, co obecnie dzieje się na rynku kredytowym. Pierwsza, najważniejsza informacja z tego dnia. Rada Polityki Pieniężnej po raz siódmy nie podnosi stóp procentowych. Czyli niezmiennie od siedmiu miesięcy mamy ten sam poziom stóp procentowych. Jak wiecie, w marcu Komisja Nadzoru Finansowego poluzowała obostrzenia dotyczące metodyki liczenia zdolności kredytowej, czyli ta metodyka została mocno zliberalizowana, co oznacza, że zdolność kredytowa Polaków mniej więcej miesiąc temu podskoczyła do góry. Podskoczyła około dwadzieścia procent, czyli dostępność kredytów jest obecnie większa. Dalej mamy jednak do czynienia z stosunkowo wysokimi stopami procentowymi. Myślę, że sporym game changerem będzie na rynku program Bezpieczny Kredyt. Jesteśmy na etapie projektu ustawy, natomiast dwunastego kwietnia Sejm będzie miał swoje pierwsze czytanie i ten proces legislacyjny myślę, że będzie postępował do przodu. Co oznacza, że przybliżamy się do startu programu, który, który zgodnie z zapowiedzią ministra, pana Budy, jest zapowiedziany na początek lipca. Prawdopodobnie banki będą potrzebowały miesiąca bądź dwóch na zaimplementowanie tego programu do swoich systemów, pewnie podpisanie umowy z Bankiem Gospodarstwa Krajowego, więc myślę realnie, że ten program zostanie wprowadzony w okolicach sierpnia albo września. Wprowadzony w rozumieniu, że będzie możliwość aplikowania o taki kredyt już w bankach komercyjnych. Dlaczego ten program będzie zmieniał rzeczywistość na rynku kredytowym, a przez to na rynku nieruchomości? Ponieważ obecnie mamy do czynienia z ograniczoną podażą na rynku pierwotnym, to znaczy deweloperzy sprzedają mniej mieszkań, ponieważ rozpoczęło się mniej budów i mniej mieszkań będzie oddawanych w tym czy przyszłym roku, co oznacza, że przy ograniczonej podaży, a w zasadzie zmniejszonej versus poprzednie lata, a zwiększonym popycie, który będzie katalizowany tym programem Bezpieczny Kredyt, będziemy mieli do czynienia ze zjawiskiem wzrostu cen mieszkań. Ten wzrost w mojej ocenie będzie dotyczył głównie mieszkań, które klasyfikują się do tego, ażeby były finansowane w ramach programu Bezpieczny Kredyt dwa procent, czyli mieszkania do siedmiuset lub ośmiuset tysięcy. Przypominam, że założeniem programu, czyli beneficjentem programu, może być osoba, która nie ukończyła czterdziestego piątego roku życia, nie miała i nie posiada obecnie wcześniej prawa do nieruchomości, oczywiście z pewnymi wyjątkami.
a przede wszystkim będzie mogła skorzystać z finansowania na poziomie pięćset tysięcy dla singla i sześćset tysięcy dla osoby, osób, które są małżeństwem lub osoby samotnie wychowującej dziecko. Wkład własny maksymalny będzie wynosił dwieście tysięcy złotych, co oznacza, że nieruchomość, którą będę w stanie skredytować, zakupić, będzie wynosiła odpowiednio siedemset albo osiemset tysięcy dla singla i, i odpowiednio dla, dla tej drugiej grupy. Oznacza to, że przede wszystkim w obszarze mieszkań, które mm, będą e, możliwe do zakupu w takiej cenie, czyli za te siedemset do osiemset tysięcy maksymalnie, co przełoży się oczywiście na rynek mieszkań dwu-, trzypokojowych, ta grupa mieszkań w mojej ocenie będzie mocno e, windowana, cena jakby dla tych mieszkań będzie mocno windowana. Ten proceder w zasadzie już jest powoli widoczny, ponieważ notujemy wśród deweloperów, z którymi współpracujemy, że ceny już delikatnie są podnoszone, czyli tak naprawdę sama informacja o tym, że ten program będzie wchodził, już stymuluje wzrost cen. Nie chcę, moi drodzy, mówić, jak ogromny będzie ten skok w cenach nieruchomości. Spodziewam się, że może to być nawet dziesięć do piętnastu procent dla niektórych, dla niektórych mieszkań, ponieważ jakby w sytuacji ograniczonej podaży i mocno zwiększonego popytu, który wystrzeli w momencie, kiedy program zostanie wprowadzony i wszyscy się rzucą, żeby skorzystać i wykorzystać potencjał tego programu i zakupić nieruchomość w formule bezpiecznego kredytu dwa procent, deweloperzy naprawdę będą mocno windować ceny. Więc moi drodzy, gorąco Was zachęcam, że jakby do tego, że jeżeli ktoś z Was na tym etapie poszukuje nieruchomości do zakupu i nosi się z takim zamiarem w tym roku, to gorąco zalecam, żeby te ruchy związane z zakupem zacząć wykonywać już. To znaczy, sprawdźcie sobie swoją zdolność kredytową, możecie się z nami skontaktować w tym celu, przeliczymy dla Was bezpłatnie taką zdolność, przeprowadzimy dla Was bezpłatne konsultacje. To jest również etap, kiedy można rozmawiać z deweloperem na temat y, podpisywania umowy deweloperskiej, która na dzień dzisiejszy zagwarantuje, podpisana zagwarantuje Wam określony poziom ceny, tak żeby ta cena za kilka miesięcy nie wzrosła. To znaczy, dzisiaj podpisuję umowę deweloperską, przykładowo wpłacam dziesięć do dwudziestu procent, w zależności od tego, jaką politykę dany deweloper stosuje. Jest to oczywiście poprzedzone weryfikacją zdolności kredytowej, czyli przystępując do takiej umowy deweloperskiej, ja mam pewność, że ja ten kredyt prawdopodobnie dostanę. Tej pewności, moi drodzy, nigdy nie mamy, bo decyduje o tym sztab ludzi w banku yy, i, i konkretny bank. Natomiast możemy z bardzo dużym prawdopodobieństwem się do tego, znaczy stwierdzić, że taki kredyt otrzymamy, ale przede wszystkim przygotować się do wzięcia takiego kredytu.
Poprzez właśnie taką preweryfikację zdolności kredytowej. I wówczas mamy sytuację taką, że mamy zweryfikowaną zdolność, podpisujemy umowę deweloperską, a o kredyt staramy się na przykład dopiero w sierpniu, wrześniu albo październiku. Czyli mówimy o sytuacji takiej, kiedy mamy odroczony termin płatności. Jeśli deweloper się na to nie godzi, rozmawiamy z deweloperem, żeby prolongować tą transzę, te środki, które będą pochodziły z kredytu, tak ażebyście mogli skorzystać z tego programu. W momencie, kiedy tą decyzję o zakupie będziecie podejmować później, mam na myśli po wejściu programu w życie, jestem przekonany, że ceny będą dużo wyższe. Trzeba również uważać, rozmawiając dzisiaj obecnie z deweloperami, na sytuację taką, kiedy deweloper podpisuje z Wami dzisiaj umowę deweloperską, ale zastrzega sobie w jej zapisach, że cena może być waloryzowana o wskaźnik inflacji. Bo to będzie oznaczało nic innego jak to, że dzisiaj podpiszemy umowę, jakby zakontraktujemy sobie zakup tego mieszkania z ceną X, natomiast deweloper co miesiąc będzie mógł nam tą cenę waloryzować, podnosić o wskaźnik inflacji, co spowoduje, że ta nasza cena finalna będzie wyższa. Takich zapisów staramy się unikać i, i raczej ich nie akceptujemy, chyba że nieruchomość bardzo nam się podoba i jesteśmy w stanie, jesteśmy skłonni zapłacić za nią więcej. Skoro w tym momencie pojawiają się takie zapisy w umowach deweloperskich o waloryzacji ceny o wskaźnik inflacyjny, to znaczy, że deweloperzy mają również świadomość, że te ceny za chwilę wystrzelą w górę. Zatem, moi drodzy, zachęcam gorąco do tego, żeby w sytuacji, jeśli ktoś myśli o zakupie mieszkania, nie wstrzymywać się z tą decyzją, tylko już dziś skontaktować się z nami, zweryfikować swoją zdolność kredytową, poznać założenia programu szczegółowo, czyli zweryfikować z nami, czy aby na pewno Wasza konkretna sytuacja spowoduje, że będziecie mogli o taki kredyt aplikować i stać się beneficjentem tego programu. Moi drodzy, co jeszcze na rynku kredytów hipotecznych? Przede wszystkim w tym roku ma mieć miejsce konwersja WIBOR-u na WIRON. Część banków zaczęło już nad tym pracować. Nawet trzy banki wycofały się już z oferowania oprocentowania zmiennego opartego o WIBOR. Docelowo ten WIBOR ma być zastąpiony WIRONem, czyli nowym wskaźnikiem. Rzeczy, ciekawostek, które również miały miejsce w ostatnich dniach, no to słyszeliśmy o zapowiedzi wycofania się z możliwości realizowania cesji z umów deweloperskich, czyli osoby, które flipują, inwestorzy, osoby, które dokonują takiego procederu, czyli kupują mieszkanie, czyli podpisują umowę deweloperską, a następnie e, chcą sprzedać prawa do tej umowy, mm, prawdopodobnie będą miały w jakiś sposób zablokowane te możliwości. Zakładam, że pewne rozwiązania inne będą na rynku dostępne.